UUUU! Polska walcząca, walcząca Polska! Armia krajowa jest rzeczywistością ska. Niech żyje Polska, jak krzyknęła Inka Niech będzie niepodległa, jak marzenia chwila. Świat zapomina, zamiata pod dywan. Ciężkie historie o bohaterskich czynach. Taki już klimat weź zatrzymaj się na moment Coś ci opowiem, jak Niemcy szli na pole W te poraki sierpniowe, w bestie zmienił się człowiek, tyranii oddał głowę Po co to wszystko? Pałacyk Michla, życia, wola Bronią chłopaki od parasola Grypa załoga, wali do skopa Mausery grają i w takt i na opak Choć już opak, to wolność nie oddał Bo przecież wolność od boga w darze dostał to grefi łzy, ci łzy, cierpienia dla wolności, ci piękni ludzie bez straty tożsamości Sierpniowe niebo w blasku promieni, to numer dla tych, którzy o tym zapomnieli To grefi łzy, cierpienia dla wolności, ci piękni ludzie bez straty tożsamości Sierpniowe niebo w blasku promieni, to numer dla tych, którzy o tym zapomnieli Na mokotowie już płoną kamienicę, Straszą że w gruzy przeklęte szubienice Kuczą bombowce, murbrują brują te rysy. Wołani o pomoc, i tak nikt nie usłyszy. Wśród zniszczy, gdzie bliscy, bez krzyży, bez liczy. Nie ma litości, wszystko jest ciśniczy. Wiecy przodkowie, kompania Warszawianka. Rotni szpilecki, honorem udowadnia. Gdzie wartość, gdzie cena, gdzie cel jest, gdzie duma. Liczę, że kumasz, jakie to weź się bujaj. Historia kura zostawia nam przesłanie. Być lepszym, być sobą, szlachetny, być jak kamień. niebo, wciąż piękne pozostanie. Wsiednym wspomnieniem, taki losu testament Leje atrament, dziś ku pamięci wielkim, choć często tacy mali, a za nas polegli Dobre wimcy, cierpienia dla wolności bez straty w tożsamości sierpniowe niebo w blasku promieni To numer dla tych, którzy o tym zapomnieli To krew i łzy, cierpienia dla wolności Ci piękni ludzie bez straty w tożsamości sierpniowe niebo w blasku promieni To numer dla tych, którzy o tym zapomnieli